Dzień dobry, witam was z drugiego odcinka z Overwatcha. Dzisiaj mamy mapę The Cache. Chyba go zreportowali na pistoletówce, ponieważ jeszcze była końcóweczka rozgrzewki. Hm. Nie mają jednego zawodnika grać terrorystów. Takie smutne to demko na razie. Nikt się nie rusza, znaczy ruszają się, ale nasz pan się nie rusza. Tak smutnie troszeczkę. O, dołączył i nasz pan się zaczął ruszać. No i znowu stoi, no kurczę. No i znowu odłączył się jeden z terrorystów. Dobrze. Mają chyba bota w teamie, jedynie że ten pan dołączył. Widzę, że granat U S P bez kevlara. Gdzie on się w ścianę patrzy? Ładny headshot. Tak. Nie wiem, za co go zreportowali i po co terroryści biorą czas po rundzie pistoletowej. Przecież jeszcze nic nie ma do stracenia. No. Widzę, że pan podejrzany. A jednak nie. Myślałem, że będzie grał eko i zbierał na A W P. Ale jednak nie. Dostał info, że są na B i idą mida. Pan Gus y, chyba się źle poczuł. Nie dają prawie nic zrobić. Ło. Dobry granat dał pan The Suspect, ale no nie dadzą mu nic zabić, więc na razie nic podejrzanego nie widziałem.
Szybki wjazd na B. Pan Iceberg sobie poradził ładnie z dwoma. A bomba została. Hmm. To było dziwne. Tylko tyle powiem. To było dziwne. Pan terrorysta był sam na czterech. Ale skąd nasz pan wiedział? Patrzcie, idzie tu, wychyla się i strzał. Patrz, tamten do niego strzelał. Ten. Idealnie rzucił granata na dwóch. I jeszcze flesza. I tak, jeszcze rzuć zapalającego, panie kolego. Mało haka coś. O, nie trafił. O, a z zabity. cztery kile, jedna asysta, zero zgonów w ciągu czterech rund. W środku tabeli. Ale wydaje się podejrzany, bo tak jakoś dziwnie się zatrzymuje. Może konfiguruje haksy. Patrzcie, patrzcie. Ju, już jest wcelowany w drzwi. Już, już, już wie. Już wiedział. O, zamknął. Chwila, ja sobie wezmę prześwietlenie. O, chciał go. A, poszedł po jednego fraga, zabrał mu pan y, Sharp. No, ale tego załatwił z łatwością. Aima nie ma, ale chyba jednak y, wallhack jest, tak? Widzi, że on kocha, ale nie, bierze A W P. Wydaje hajs na A W P. A, poddali się. Coś czuję, że nie mieli szans, no. Zgłaszam go za wallhacka. Krótki odcineczek Overwatcha. Bardzo wam dziękuję. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.